Cześć! Dzisiaj wnioski z testu oraz recenzja nowości z Korei na rok dwa tysiące dwudziesty piąty kasku Dual Sport Adventure, czyli zarówno na bezdroża, jak i do jazdy szosowej modelu H J C R P H A sześćdziesiąt. Miałem okazję jeszcze przedpremierowo pojeździć w tym modelu i mam parę wniosków na jego temat. W recenzji skupię się głównie na tym, jak w tym kasku się jeździ. Opowiem o aerodynamice, o odczuciach podczas jazdy autostradowej, jak i w lekkim terenie, bo tego nie dowiecie się czytając opis kasku, a w dalszej części filmu omówię poszczególne funkcjonalności tego modelu. Ja mam na imię Mariusz, zajmuję się testowaniem odzieży i akcesoriów motocyklowych. Jestem także doradcą klienta w sklepie mototour kropka com kropka p l. Witam na kanale Tylko Jazda z Mototour i zapraszam na film. R P H A sześćdziesiąt to integralny kask Dual Sport z najwyższej serii H J C, czyli R P H A, a to oznacza, że skorupę będziemy tutaj mieć wykonaną z multikompozytów, a konkretniej z multikompozytu włókien szklanych, organicznych oraz aramidowych. Cena zależy oczywiście od malowania i na moment publikacji tego filmu wynosi od około dwa tysiące czterysta do dwa tysiące osiemset złotych. Mnie osobiście grafiki bardzo się podobają, wersji kolorystycznych jest wiele i odpowiadają one kolorom najpopularniejszych motocykli Adventure z ostatnich lat, więc każdy powinien dobrać coś dla siebie. Aktualne ceny, jak i aktualnie dostępne malowania, jak zawsze znajdziecie klikając w link w opisie tego filmu. R P H sześćdziesiąt jest to kask Dual Sport, czyli taki, który sprawdzić ma się zarówno w turystyce asfaltowej, jak i po zjeździe z utwardzonych dróg. Przykładowo mamy tam swoją Tenerę, Tuarega czy innego dualowego K T M a, jedziemy sobie na kołach do Rumunii, Turcji czy do innego Maroka i na miejscu śmigamy po lokalnych górach. R P H sześćdziesiąt jak najbardziej się do tego sprawdzi. Z drugiej strony, jeżeli chcemy pobawić się motocyklem niedaleko domu, pozarzucać sobie tylnym kołem na szutrach, poprzedzierać się przez krzaki albo udać na lokalny T E T i zależy nam na wysokim bezpieczeństwie, R P H sześćdziesiąt również będzie dobrym wyborem. A nawet jeżeli jeździmy typowo turystycznie i rzadko zjeżdżamy z tego asfaltu, ale chcemy kask z daszkiem, który świetnie wygląda, bo po prostu taki nam się podoba, to R P H sześćdziesiąt również będzie świetnym wyborem. Dlaczego? Dlatego, że jest to przede wszystkim bardzo dobry kask turystyczny.
Co ten model wyróżnia spośród innych kasków Dual Sport, w mojej opinii, które miałem okazję przetestować, to są właśnie jego świetne właściwości turystyczne i przede wszystkim aerodynamika. Czuć tutaj bardziej turystyczny rodowód tego kasku. Wygląda na to, że inżynierowie H J C oparli skorupę R P H sześćdziesiąt na sportowo-turystycznym typie, w czym ta marka się zresztą specjalizuje. Szczęka została natomiast nieco wydłużona i opuszczona niżej, by zwiększyć pole widzenia i by zmieściły się gogle, a na górze został dołożony daszek. I czuć tutaj, że ten daszek został zaprojektowany do turystyki. W efekcie czego dostajemy wygodny, przyzwoicie wytłumiony kask o właściwościach turystyczno-terenowych z daszkiem, który w dodatku nie przeszkadza przy nawet wyższych prędkościach autostradowych, czym też H J C mocno wyróżnia się spośród konkurencji. Przy prędkościach autostradowych i to w tej górnej granicy z powodzeniem mogłem jeździć z założonym daszkiem i to praktycznie bez utraty komfortu. Kask trzyma się na głowie całkowicie prosto, daszek nie ciągnie w żaden sposób ani w górę, ani w dół, powietrze nie tworzy turbulencji, daszek jest dość sztywny, pracuje tylko w niewielkim zakresie, co jest praktycznie nieodczuwalne. Wrażenia z jazdy są zbliżone praktycznie do jazdy w ogóle bez daszka. Dla mnie jest to dużym, ważnym plusem w turystyce. I zanim pojawi się ten zarzut, ja co prawda mam wyższą szybę w motocyklu, co oczywiście wpływa na przepływ powietrza, dlatego zawsze testuję kaski, jeżdżąc także na stojąco i to z wysokimi prędkościami, przez co łapie wiatr bezpośrednio na kask. Kolejnym dużym plusem jest ergonomia użytkowania. Daszek i wizjer zdejmuje się banalnie wręcz prosto. Całą procedurę wykonamy przy motocyklu bez użycia narzędzi i to w mniej niż minutę. Na górze mamy przycisk zwalniający blokadę daszku, a po bokach śrubki z odchylanym uchem. Wykręcamy śrubki, zdejmujemy daszek, zakręcamy śrubki z powrotem lub chowamy do kieszeni i po sprawie. Gdybyśmy natomiast postanowili jeździć w goglach albo chcieli często wymieniać szyby, bo tutaj dostajemy drugi wizjer w gratisie, to mechanizm zdejmowania wizjera jest tutaj banalnie wręcz prosty. Nie trzeba ani odchylać, ani zdejmować daszka, nie trzeba zdejmować żadnych maskownic. Po prostu podnosimy wizjer, naciskamy dźwignię i wizjer wyskakuje. Prostszej blokady stworzyć się już naprawdę nie da. I dla mnie ta prostota jest bardzo dużym plusem. A co jeżeli chodzi o właściwości terenowe R P H sześćdziesiąt? Miałem okazję przetestować ten kask raczej w takim lekko średnim terenie, z tego względu, że mój motocykl jest też motocyklem bardziej turystycznym i wnioski mam następujące. Co od razu odczujemy, zakładając ten kask na głowę, jest to niska masa tego modelu.
I jak na kask Dual Sport bardzo przyzwoite wyważenie. Jeżdżąc po wybojach, gdzie dużo pracujemy ciałem, gdzie głowa buja się w te i we w te, niska masa jest bardzo dużym ułatwieniem. Mniejsza masa to mniejsza bezwładność naszej głowy, czyli mniejsze obciążenie karku. Multikompozytowa skorupa poza niską masą daje nam także bardzo wysokie bezpieczeństwo, więc przy ewentualnych wywrotkach głowa chroniona jest na najwyższym możliwym poziomie. No i w terenie szczególnie przydatne jest także duże pole widzenia, jakie mamy w tym kasku. A jak z wentylacją podczas jazdy w terenie? Otóż jak to zazwyczaj w kaskach Dual Sport bywa, wentylacja jest bardziej zbliżona do kasku szosowego aniżeli do kasku motocrossowego. W kaskach motocrossowych, poza tym, że mamy bardzo daleko wysuniętą szczękę, to także mamy bardzo duże wloty wentylacyjne otwarte na stałe, dosłownie wycięcia w skorupie zabezpieczone kratką, żeby błoto i kamyki nam się nie dostały do środka. No natomiast w kaskach, które są nastawione także na turystykę, takiego rozwiązania się nie stosuje, dlatego że byłoby to bardzo niekomfortowe podczas jazdy z wyższymi prędkościami i generowało bardzo duży hałas. Dlatego jeżeli chcemy jeździć w terenie, to tak jak w przypadku innych kasków Dual Sport, najlepszą opcją jest po prostu albo podnieść wizjer, albo go zdjąć i założyć gogle. I już mamy czym oddychać. Natomiast do jazdy szosowej wentylacja jest jak dla mnie w zupełności wystarczająca. Za to otrzymujemy całkiem przyzwoite, w mojej opinii, wytłumienie jest tutaj całkiem przyzwoite. Model ten wyposażony jest w ciekawe rozwiązanie, unikalne zresztą dla H J C, które Koreańczycy wprowadzili do swoich kasków w najnowszej serii, czyli blendę o regulowanej długości. Długość blendy i stopień jej odsunięcia od nosa regulować możemy w trzech pozycjach. Ponadto kask przystosowany jest do montażu interkomu. Zamontujemy tutaj dedykowane interkomy H J C Smart. Panele sterujące montujemy w miejsce maskownic po bokach, a baterię z tyłu. Jeżeli chcemy natomiast zamontować interkom uniwersalny, to także możemy to zrobić. Od wewnętrznej strony szczęki poprowadzone mamy już kanały na kabel, jest także wycięcie na montaż mikrofonu. Wiele osób decyduje się na interkomy dedykowane, no bo jest to po prostu wygodna opcja. Są one kompatybilne ze skorupą, nie wystają daleko poza obrys kasku. Natomiast jest też bardzo liczna grupa osób, które posiadają interkomy uniwersalne, bo na przykład koledzy jeżdżą z konkretną marką interkomów albo mają też interkom z poprzedniego kasku. No i jeżeli chcemy zamontować interkom uniwersalny, to tutaj wychodzi pewna mała wada tego kasku. Otóż skorupę wyprofilowaną mamy tak, że miejsca na montaż interkomu mamy dość niewiele. Wkleić centralkę na taśmie trzy M możemy nad maskownicą.
I tutaj miejsce jest, ale jeżeli chcemy zamontować interkom na klips, to jedyne miejsce, żeby to zrobić, jest dość daleko z tyłu. Nie jest to moim zdaniem duża wada, jedynie drobna niedogodność, bo po prostu musimy sięgnąć ręką parę centymetrów dalej. Natomiast żeby być w pełni uczciwym, no to o tym wspominam. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o inne wady, to tak naprawdę nie doszukałem się tutaj innych wad i pod względem ergonomii jest to naprawdę bardzo dobrze zaprojektowany kask. Wentylację na szczęce łatwo jest otworzyć, bo klapa jest duża. Wentylacja górna także jest fajnie zrobiona. W kaskach z daszkiem bywa z tym różnie. Czasem jest ciężko tą wentylację otworzyć. Tutaj mamy duży, wyraźny, łatwy do zlokalizowania w rękawicy w czasie jazdy suwak. Także suwak blendy jest bardzo ergonomicznie zlokalizowany, czyli na lewej dolnej krawędzi kasku. Podsumowując, wybierając R P H A sześćdziesiąt dostajemy lekki, wygodny, bardzo bezpieczny kask Dual Sport, który ponadto bardzo dobrze sprawdzi się w turystyce, nawet asfaltowej, i to z wyższymi prędkościami, bo po pierwsze mamy tu świetną aerodynamikę daszka, a po drugie, jeżeli chcemy, to bardzo szybko, w bardzo prosty sposób jesteśmy sobie w stanie ten daszek z-, zdemontować. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zachęcam do komentowania, zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeżeli film się spodobał. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!